Już nagrywa?
Dobra.
A mamy już śpiewać?
Słuchaj, to jest szeroki kąt, trzymasz tylko od spodu, na równo.
No.
Od pierwszego zaczynamy. No, no, nie żadne no.
Jak no no?
Nine, jak już. Bundeswehr.
I po jajach.
Czekaj.
Co on tu ma? Sex? Worker.
Tak, to worker, no.
Working!
No będzie, rozumiesz, będzie.
No.
Będzie pracować.
My. Michał, Michał, my, my, ale ty się, ty się odwróć i się pochyl teraz.
Ale ci powiem, że...
Chodź, chodź, chodź.
Później będzie putting, putting.
Poczekaj. Chodź tutaj.
Chyba pitting.
A nie.
Kolega. Nie, nie, teraz nie będziesz spierdzielał, tylko klękaj. Klękaj. Wytłumacz mu, żeby klękał.
No, klękaj, klękaj. Jeszcze to, jeszcze tą nóżkę.
Dobra.
No.
E, chodź, e, przytrzymasz mu głowę od tyłu, tak.
On my knees, okej.
Ja, ja się agresji brzydzę, ja nie.
Dobra, dobra, chodź, chodź.
Dobra, ja mu mogę trzymać.
Trzymaj mu głowę od tyłu.
Ej.
Tylko nie mam głowy.
Ciekawe, co ty będziesz miał.
Trzymaj mu głowę i żeby nie ruszał głową. Słuchaj, to się nazywa hardkorowe powitanie. Masz to gratis.
No, dobra, dobra, ja będę tu, tak, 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 żeby...
Uwaga, przygotuj się.
Jest okej, żyjesz!
Dobra?
No!
Do góry mu podnieś to. No, pokaż się mu, pokaż, pokaż, pokaż.
Dobre?
O, ho, ho, ho. Smakowa!
Smakowo, dobra.
What the fuck?
Zakładasz. Za zdejmij to i zakładasz.
A drugi bez maski.
Nie, nie, nie. Daj mu.
On jest hardcore. On z gówna krowiego nieraz dostał.
No!
Też zielone.
No!
Jak świeże.
Jak nie przetrawione, no.
Jak za dużo zielonki zjedzą, to zielone.
Michał, zapnij się pod szyją.
Za, zawiąż go tam z tyłu.
No!
Ty, tu ci się odpiął jeden.
I zapnij, zapnij se ten, wiesz.
Jan.
O właśnie.
U nas na
Dobra, szef, obróć się.
Dobra, klękasz.
Podlasiu, szefie, to nie takie rzeczy.
Szef, obróć się!
U nas to ostrymi strzelamy.
Ja, u nas ostrymi idzie. Z Białorusi to nam tam cały czas daje.
Dobra.
Emalia.
Jego nie...
Najważniejsze, że nie widzę.
Jego nie trzeba trzymać.
No!
Uwaga, przygotuj się.
Egzekucja i do tyłu się przewracasz.
Nic nie widzi w tej masce.
O kurna!
Kurwa.
Nie bój się, twardy bądź.
No. Twardy bądź nie miętki. No.
Nie żyje.
Uwaga, pokazać mu to raz. Pokaż swoje malunki.
A!
Przytrzymaj maseczkę, pokaż, jakie wytrzymałeś.
Mamy go!
Jest, dajesz radę.
Brawo!
Super.
Witajcie kawalerzy na kawalerskim.